Hello guys, hi, hej, to ja, Ada, witaj na Zday kropka P L. Słuchajcie, dzisiaj mamy lekcję typowo gramatyczną. We've got conditionals zero, one and two, czyli pierwszy, zerowy i drugi okres warunkowy. Brzmi groźnie, ale tak nie jest, na serio. Słuchajcie, więc okres warunkowy zerowy, czyli zero conditionals, to jest okres warunkowy, który stosujemy, czyli warunek jakiś, tak zdanie po prostu warunkowe, który stosujemy do rzeczy oczywistych. Czyli to znaczy do rzeczy, które tak naprawdę e, po prostu są logiczne, tak? Czyli jeśli wsadzisz łapę do wrzącej wody, to się poparzysz, tak? Słuchajcie, najprostszy ze wszystkich i na razie mam nadzieję, że będzie ok, dlatego że on dotyczy tylko i wyłącznie czasu present simple. W pierwszej części jest present simple, w drugiej też present simple. Najbardziej e, takim słówkiem, które się pojawia w conditionalach, jest słówko if, ponieważ musimy wprowadzić jakiś warunek, że jeśli coś zrobisz, to coś tam. Czyli na przykład if you don't produce waste, you help to save the planet. Czyli jeśli nie e, produkujesz jakichś odpadów, pomagasz planecie, tak? Są rzeczy oczywiste, słuchajcie. Takie rzeczy, które są normalne. Na przykład jeśli jestem głodna, to jem, tak? I tak po prostu takie rzeczy, które są oczywiste dla nas. Potem mamy, słuchajcie, pierwszy conditional, czyli tryb warunkowy, first conditional. Mówimy o sytuacjach, które mogą wydarzyć się w przyszłości pod pewnym warunkiem, a jest to warunek bardzo prawdopodobny. W sensie, jeżeli się będziesz uczyć, to zdasz egzamin, tak? Czyli stosujemy czas present simple w pierwszej części albo w części, która jest po if, tak? Bo to można zamiennie, plus will i bezokolicznik, czyli nasz ukochany czas future simple. I teraz tak, mamy przykłady. If you use reusable objects, you will produce less waste, tak? Jeśli użyjesz jakichś tam e, rzeczy, które są e, do powtórnego przetwarzania, tak? Wyprodukujesz mniej odpadów. Albo if I sort out rubbish, jeśli będę sortować śmieci, will, możemy py- pytanie od razu jechać, nie? Will the world be a better place? Czy świat będzie lepszym miejscem? Ale taki, słuchajcie, najbardziej e, przykład, który jest e, wszędzie prawie podawany, to jest: jeśli się pouczysz, to zdasz, co nas się też tyczy, czyli if you learn, you would pass the, e, you will pass the exam, tak?
Ok, i mamy jeszcze e, drugi e, tryb warunkowy, tak, drugi okres warunkowy, second conditional, gdzie e, stosujemy go, mówiąc o sytuacjach nierealnych. Słuchajcie, chociaż ja ze swoim optymizmem powiedziałabym, że e, tak właściwie to może i pięć procent istnieje, no bo jeżeli ja wygram w lotka i kupię sobie samochód, no to powiedzmy, że prawdopodobieństwo jest mega małe, no ale jednak. Ok, i tutaj mamy czas past simple, tak, i would i bezokolicznik, czyli if people produced less rubbish, jeśli ludzie by wyprodukowali mniej e, śmieci, the planet would be in better condition, czyli planeta byłaby w lepszej kondycji. Albo if someone told you that uh, producing waste is possible, would you believe them? Czyli mamy to would, tak? Czyli jeśli ktoś by ci powiedział, że e, produkowanie, znaczy w ogóle, że produkcja e, odpadów nie jest możliwa, tak? Czy byś im uwierzył? Czyli to jest takie trochę ala, e, ala e, niewiarygodne, prawda, powiedzmy. Czyli past simple i would plus bezokolicznik. Oczywiście oprócz wyrazu if, żeby cały czas nie gadać if, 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 nie? Można stosować słówko when, czyli kiedy. Na przykład, when you bring your own mug, you get coffee cheaper, tak? Czyli jeśli przyniesiesz swój własny kubek, dostaniesz e, tańszą kawę, tak? I to jest rzecz pewna, bo gdzieś na przykład tak jest, nie wiem, w Biedronce, w Żabce czy cokolwiek, nie no, w Biedrze to nie, ale w Żabce jest kawa, słuchajcie, i przychodzicie i przy, przynosicie własny kubek, no i wtedy dostaniecie ją taniej, bo nie trzeba już korzystać albo na stacji benzynowej z tego kubka, tak? Czyli rzecz oczywista, zero conditional, tak? Al, albo if I feel tired, I listen to music. Jeśli czuję się e, zmęczona, słucham muzyki. Ale when I feel tired, I listen to music, tak? Kiedy się czuję zmęczona, to słucham muzyki. Czyli tak naprawdę można sobie stosować wymiennie to if i e, when. I teraz tak. We have to circle the correct option. Mamy ćwiczenie i musimy zaznaczyć prawidłową odpowiedź. I się zasta- zastanowić przede wszystkim, które to jest zdanie warunkowe. Jakie jest prawdopodobieństwo jego spełnienia, tak? Albo e, stanu rzeczy. Ok, one. One, słuchajcie. If it's sunny tomorrow, już mamy, jeśli będzie pogodnie jutro, tak? I coś tam, coś tam cycling, tak? Czyli jeśli jutro będzie słonecznie, pójdę jeździć na, rowe na rowerze, prawda? I teraz tak, if it's sunny, to jest present simple. Prawdopodobieństwo jest, po, powiedzmy, duże, prawda? No bo co? Przynajmniej pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. No ale powiedzmy, że słyszałam, że będzie słońce. I teraz tak. I will go, tak? Bo po polsku, słuchajcie, mamy jeśli Będzie, to zrobię, tak? Ale po angielsku nie ma dwóch future. To jest pierwszy conditional i trzeba dać po if present simple. Ok, dwójeczka. What would you do if you coś tam miał million dollars? Czyli teraz, co byś zrobił? I już mamy, słuchajcie, patrzymy tylko na czasy, patrzcie. Patrzymy na czasy. Co jest w pierwszej części? What would you do? No to jak mamy would i do, od razu sobie robimy co? Processing. Kurczę, co ona gadała, że który to jest conditional? To jest drugi conditional, słuchajcie, drugi, tak? E, czyli mamy sytuację bardzo, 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 bardzo mało prawdopodobną. Czyli what would you do if you, musimy dać past simple, won, tak? Won. A million dollars przy okazji, by the way, trzeba sobie przypomnieć, czasowniki nieregularne. Ok, three. If I coś tam hiking, I would soon get bored. I to samo, patrzcie. Would i get. Czyli co? Past simple. If I went hiking, I would soon get bored. Jeśli bym poszedł tam po górach pochodzić, to bym się od razu znudził. Teraz, słuchajcie, tutaj od czwóreczki, tak? Tu macie powiększone, żebyśmy wiedzieli, gdzie jesteśmy, tak? Dobra. I coś tam, coś tam, a bungee jump, even if you gave me ten thousand bucks. Czyli nie pójdę pewnie, nie? Skakać na bungee, nawet jakbyś mi dał dziesięć tysięcy dolców. I teraz tak. If you gave me, czy to jest prawdopodobne, że on pójdzie skakać na to bungee, czy niekoniecznie, skoro mamy czas past simple. Popatrzymy sobie, gave jest drugą formą od give, tak? Od dać. Czyli jak było past simple, co miało być w drugiej części? Drugi conditional, to jest mało prawdopodobne, czyli would i czasownik, czyli I wouldn't do a bungee jump even if you gave me ten thousand bucks. And the last one, ostatnie, if you coś tam that game all night, you will be really tired. Czyli jeśli będziesz grać w tą grę, o, to do niektórych zdanie całą noc, będziesz y, jutro bardzo zmęczony, tak? Tomorrow. No i tak, will be, will be. To który conditional? Patrzcie, patrzymy will be, future mamy, tak? Czyli co mówiłam? Słuchajcie, pamiętamy, wracamy się do tych conditionali, który to był conditional? To był conditional pierwszy, tak? Czyli już wiemy, że jest future i jaki był drugi czas? Drugim czasem był present simple, bo mówiłam, że dwa razy nie może być. Jeśli będzie, to pójdę, nie? Czyli if you play, tak? Po prostu wstawiamy play, tak? Żeby Wam się to nie, nie myliło nigdy. Natomiast jest taka złota zasada, słuchajcie, i zapamiętajcie ją sobie i w pierwszym conditionalu będziecie jechać jak super już doświadczeni e, angliści. Po if nigdy nie ma will. Po polsku mówię, jeśli będzie ładnie, a tu jeśli jest ładnie, tak po angielsku. Po if nigdy nie ma will. So, fingers crossed and good luck. Powodzenia. Do zobaczenia. See ya.